W dzisiejszym odcinku AgropogodaBASF będziemy kontynuować temat ochrony zbóż ozimych przed patogenami. Specjaliści z firmy BASF podkreślają rolę, jaką odgrywa wczesne użycie preparatów, które w tym przypadku będą działać nie tylko interwencyjnie, ale przede wszystkim zapobiegawczo. Choroby grzybowe potrafią obniżyć plony nawet do 25%. Zapytajmy o idealny preparat do zwalczania patogenów.
DUETT STAR jest to fungicyd zbożowy zarejestrowany do zwalczania chorób grzybowych w zbożach ozimych i jarych. DUETT STAR, dzięki temu, że zawiera fenpropimorf, substancję aktywną z grupy morfolin, jest specjalistą do zwalczania mączniaka prawdziwego zbóż. I ten mączniak prawdziwy zbóż może występować w różnych fazach rozwojowych zbóż jarych bądź ozimych. Dlatego termin wykonania zabiegu tym preparatem jest uzależniony głównie od pojawu chorób grzybowych.
DUETT STAR to preparat o niezawodnym mechanizmie działania, który wynika z połączenia dwóch uzupełniających się substancji aktywnych. Substancje te sprawiają, że środek zapewnia długą ochronę całej rośliny, jednocześnie nie pozwalając uodpornić się patogenom. Jest skuteczny w różnych warunkach pogodowych. Towarzyszące nam w tym tygodniu słońce będzie sprzyjać wegetacji.